Jedziemy na ryby. Jest czwarta rano. W końcu hakera udało mi się oderwać od komputera. Czekamy na Marka.
I jest. O, jaki mały wariat. Człowiek, on te plecionki to tutaj nie, nie wyciągniesz, nie wygimnastykujesz ich. Chodź, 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 przyjacielu. Chodź, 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 chodź. Mamy takiego małego wariata.
Pierwszy.
Pierwsza ryba. Ale zażar. Masz małe szczypeczki? Zażar. Pięknie z opadu branie. Zatrzymałem się pod łódką. Jeden konkretny strzał. No i jak widać, zachęciło go. Smykaj.
Ale delikatnie, delikatnie.
Delikatnie. Ja wiedziałem, że to coś wyciągnie.
Ja, ja mam trzy gramy.
Co?
Trzy gramy, nie wiem, tak pomyślał, że w trzech metrach.
O. Jest piękny misiaczek. Nie za duży. Jak piękny jest. Pierwsza ryba. Pierwszy okoń w sumie. Tak, tak, od razu Marek, jak tylko przyciągnął przy, przy tych, przy kapach, to przy kapelonach od razu wycedził. Piękna gumka. Założyliśmy mu takiego maluszka. Wyspał się na łódce. Dawaj go, podnieś do góry.
Za ryby.
O, i wziął się za ryby.
Ale wiesz, jak delikatnie biorą?
No, widzisz jak skubią? No. Super, nie? Czekaj, go odhaczymy. O, jest. Pokażę konka. Cześć. I do wody go. I kolejny taki mały wariat. O. I na jerka wycedził. I na jerka wycedził. No.
No i poszedł. Pokażę wam hakera. Widzicie hakera? Mówię, idź spać, zostaw ten komputer. To nie. I za każdym razem jak jedziemy na ryby, o, jak harczy haker. No i mamy chwilową przerwę w miejscu. Każdy poszedł zrobić, co miał zrobić. Byliśmy na płyciznach. Tak, to jest ta, ta, ta sponsora. Fajny kijek, nie?
Zajebiście się było.
No. Podoba mi się fuj. Jeszcze dwa kije jest nam krewny. Nie? Mówił.
Fajne, szybkie.
Cztery kije miał, nie? Przyjechały tylko dwa.
Ale to jest płyciutko, ja pierdolę.
Wrzucę to na YouTube'a i dostanie zjeby. Nie? A ty jak tam? Co nic? No i wariat kolejny. Marek myślał, że będzie galanty okoń.
Kurna, już liczyłem na tego. Dubiemy, dubiemy.
Dubiemy, dubiemy.
A tu... A tu Dawid wyciągnął. Nie wiem, co to jest, algę trójka chyba.
Tak.
I w końcu przywalił jakiś taki fajny. No z trzydziestak.
Kombinowaliśmy i,
I wykombinowaliśmy.
i wykombinowaliśmy.
Świetnie.
Dobra, do wody. Co?
Ale trafił, ale zmieścił, prawie w mordzie zmieścił.
<laughs>
<laughs> Udało mu się.
Udało mu się, tak? Dzisiaj chyba blacha rządzi. Przewaliliśmy wszystkie kolory gum. No ale chyba dzisiaj jednak blacha.
I przed chwilą miałem fajne wyjście.
No Marek ma chwileczką fajne wyjście, ładnej ryby. Podrzucał, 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 podrzucał i nic i... No jak ładnie zgrabnie wypuścił. Dzisiaj jest yy, dzień blachy. Dzisiaj złom, złom rządzi dzisiaj, nie? A takich małych śmierdzieli to mieliśmy już w tytę. Mam już ich dość, tu serdecznie dość. Okonie kompletnie nic, a te małe wariaty to tak ganiają za blachami, że to przechodzi ludzkie pojęcie. Pokaż go. Okej. Jak nie walgę trójkę? Co to jest gnom? Co to?
Gnom. Gnom Pike.
No.
dwadzieścia osiem gram.
Gnom pike dwadzieścia osiem gram.
Walą we wszystko, tylko nie to, co powinny. Cześć. Godzina dwudziesta pierwsza. Od godziny piątej rano na wodzie. E, Kuba kilka okonków złowił.
Sześć.
Ile?
Sześć.
Sześć okonków złowił, sześć okonków. E, szczupaków małych mieliśmy, tak jak powiedziałem tam na jednym z nagraniu, wtytę. Marek miał jedno wyjście. Też jest, te, też jest na filmiku, też, też my, no.
No taka ponad siedemdziesiąt miał na pewno.
Ale co najważniejsze, żadna guma. No nie no, było parę e, o, z rana, tak, na gumy.
A z, z początku, z rana.
Ale potem blacha, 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 tylko, no dzień złomu, no, dzień złomiarza dosłownie, no.
Tak też. Tak, zabłony no też.
No. Przewaliliśmy gumy od takich małych kopytek po siedemnastki, dziewiętnastki, dwudziestki, wszystko szło. Jerki tonące, pływające, ósemki, dziesiątki, dwunastki.
No ryba typowo nie na żerze. Ryby po prostu w krąg. Na echosondzie ryby po prostu multum, multum. Można było cudować, rzucać co się chciało. I nic. Zero reakcji, zero.
Wszystkie, wszystko cudowaliśmy dosłownie ze wszystkim.
I widać typowo, typowo białoryb i, i pod nim, i okonie, i szczupaki.
Jest typowa ławica, szczupaki po bokach pilnują, nic, kompletnie nie drgnie. Wszystkie ryby, które żeśmy złowili, to właśnie z płycizn. Dwa tygodnie temu, jak byłem z Rafałem, czy wcześniej z Markiem, to ryby stały zbite w ławicę. Woda miała jedenaście stopni Celsjusza, dzisiaj woda miała piętnaście z groszem, czyli temperatura wody się podeszła i ta, widać, że ta ryba już się rozproszyła. Są jakieś takie większe, mniejsze ławice, widać duże...
Bardzo dużo, dużo ławic, tylko typowo takie ma, małe. Mało ilościowo, ale dużo.
Tak. Czyli powoli w tej Szkocji zaczyna coś się dziać. Powoli ta ryba się zaczyna ruszać, ale ani okoń na żerze, to okonie to chyba bardziej z przypadku.
No okonie to tylko z przypadku na to blachę, no bo to jest... Tak nie jest normalne, żeby łapać na, na algę trójkę.
A, a, alga trójka. Dzisiaj okonie wchodziły na algę trójkę. No jednego, e, dwa na gumę złowiłem. A reszta wszystko na algę trójkę.
Ja na gnoma trójkę.
A Marek na gnoma. I to nie na małe. Wszystko trójki, duże rozmiary. No, jeżeli w Szkocji pogoda się będzie poprawiać i będziemy mieli jakieś fajniejsze, cieplejsze lato. Kolejna sprawa, e, poziom wody na jeziorze spadł. O prawie metr.
Czyli to też na tym jeziorze ma to dużo, ma ogromny wpływ, bo ry...
No tak, to to wszystko jest pod brzegami, praktycznie posunęło się na środek jeziora.
Tak. Tam gdzie było powiedzmy dwa, dwa i pół, fajne, fajne płycizny, rozlewiska, nie można było tam wpłynąć, te ryby takie, moim zdaniem trochę takie, taki mętlik w bani miały, więc
Woda praktycznie czarna, trącona.
no bo woda tak trącona. Dlatego, dlatego im właśnie blacha wchodziła, bo naprawdę się wyróżniała w tej wodzie, w tej, w tej mętnej, trąconej wodzie, tak? Nawet białe gumy im nie odpowiadały. Jasne kolory, perła, białe, typowo naturalne kolory. A jak na przykład założyłem gumę przezroczystą, narąbaną srebrnym brokatem, no to wtedy wsiadł okoń, nie? Czyli potrzebowały troszkę takiego impulsu świetlnego, można powiedzieć, tak? No i dlatego, dlatego blacha dzisiaj robił, robiła robotę, no. No i tyle na, tyle, tyle na dzisiaj. Zmęczeni. Śmigamy do domu. Trzymajcie się.